Olbrzymi cień Goliata unosi się nad historią, ale niewielu zastanawia się nad ukrytą prawdą o jego braciach. Nie był to tylko jeden gigant, ale ród kolosalnych wojowników. Zagrożenie, które wykraczało poza siłę fizyczną i przenikało do sedna wiary izraelskiej. Wyobraźcie sobie terror i niedowierzanie, które ogarnęło hebrajskich żołnierzy, gdy stanęli w obliczu nie jednego, a kilku Goliatów. Biblia w swojej zwięzłej narracji przedstawia nam tylko jednego, ale archeologia i analiza tekstu sugerują znacznie mroczniejszą rzeczywistość. To historia niezachwianej wiary pod presją ogromnej siły fizycznej. Historia, która zmusza nas do kwestionowania własnych ograniczeń i siły, która tkwi w Bogu. To jest prawdziwa historia braci Goliata, szokujących biblijnych gigantów, ujawniona przez współczesny obiektyw, wspierany przez samą sztuczną inteligencję, która pozwala nam głębiej analizować informacje, przełamując paradygmaty interpretacji, które przez tak długi czas zaciemniały prawdę za tymi starożytnymi opowieściami. Podróż Dawida, pozornie prosta, staje się potężną metaforą duchowej walki współczesnego człowieka z niewidzialnymi gigantami, lękami, niepewnościami i wątpliwościami. I tak jak Dawid zmierzył się ze swoim gigantem, my również możemy stawić czoła naszym, ufając w wyższą siłę, która nas prowadzi. Nie chodzi o siłę fizyczną, ale o znacznie większą siłę duchową, obecną w nas wszystkich. Poznajcie tę historię razem z nami, a będziecie zszokowani szczegółami, które wielu ignoruje. Udostępnijcie ten film znajomym, a razem odkryjemy tę biblijną tajemnicę. Kluczem do zrozumienia prawdziwego wymiaru tego zagrożenia jest staranne studium tekstów biblijnych. Nie ma wyraźnej wzmianki o liczbie braci Goliata, ale opis siły fizycznej Filistynów w połączeniu z innymi odkryciami archeologicznymi wskazuje na możliwość istnienia grupy gigantycznych wojowników. Wyobraźcie sobie scenę. Przerażona armia Izraela, stojąca w obliczu nie tylko jednego potężnego przeciwnika, ale ich legionu. Walka nie była tylko fizyczna, ale także duchowa. Wiara Izraelitów była testowana do granic możliwości. Dawid, młody pasterz z niezachwianą wiarą w Boga, pojawia się jako latarnia nadziei, reprezentująca ludzką zdolność do pokonywania tego, co wydaje się nie do pokonania. Jego zwycięstwo nie było kwestią brutalnej siły, ale zaufania w wyższą moc. Aby zrozumieć wielkość tego aktu wiary, musimy zagłębić się w zasady biblijne. Historia Dawida i Goliata przypomina kilka innych duchowych bitew opisanych w pismach, gdzie zwycięstwo zawsze jest osiągane przez wiarę, a nie przez siłę.
Pamiętajcie, Bóg nie obiecuje nam życia bez walk, ale daje siłę do ich pokonania. W tym duchu wytrwałości odnajdujemy prawdziwą lekcję tej historii. Trudności mogą wydawać się gigantami, ale z wiarą możemy je pokonać. Współczesne zastosowanie tej historii jest kluczowe dla naszego zrozumienia. Dzisiejsi Goliaci mogą nie być fizycznymi gigantami, ale wyzwaniami współczesnego życia. Lękiem, depresją, toksycznymi związkami, niepewnością finansową, samą presją społeczną i wirtualnym nękaniem. To są niewidzialni giganci, którzy często nas paraliżują i zmuszają do kwestionowania naszych możliwości. Tak jak Dawid uzbroił się w wiarę i procę, my musimy znaleźć własną broń, aby stawić czoła naszym wyzwaniom. Strategiczne planowanie w połączeniu z wiarą w Boga i wzajemnym wsparciem w społeczności. W ten sposób historia braci Goliata uczy nas, jak ważna jest wytrwałość, modlitwa oraz ciągłe poszukiwanie wiedzy i mądrości, aby pokonać nasze lęki. Z kolei sztuczna inteligencja może być wykorzystana do lepszego zrozumienia tych starożytnych tekstów i ich znaczenia dla naszego obecnego życia. Studium historii, archeologii i pism pozwala nam umieścić sagę o Dawidzie i Goliacie w kontekście i zrozumieć, że walki duchowe są ciągłe, ale obietnica zwycięstwa również. Nie zniechęcajcie się gigantami, które życie stawia na waszej drodze. Uwierzcie w swój potencjał i zaufajcie mocy Boga. Pamiętajcie, zwycięstwo przychodzi przez wiarę i wytrwałość. Udostępnijcie ten film, zostawcie swój komentarz, a razem zbudujemy świat bardziej wzmocniony wiarą i nadzieją. Pomóżcie nam przekazać to przesłanie wiary większej liczbie osób, udostępniając ten film w swoich mediach społecznościowych. Pomóżcie nam przekazać to przesłanie wiary większej liczbie osób, udostępniając ten film w swoich mediach społecznościowych.